To jest dosyć smutne, że po soborze sporo, sporo tych świętych zostało usuniętych w cień jako niepopularnych, niezgodnych z tym nurtem modernistycznym i ekumenicznym, prawda, którzy, którzy dokonywali rzeczy, które teraz w dzisiejszych czasach politpoprawności byłyby nie do przyjęcia i nie można byłoby to wytłumaczyć, tak? Zresztą o czym my mówimy? To mówimy o żywotach świętych i o osobach, które usuwamy w cień świętych. Jak tutaj dokument, dokument Międzynarodowego Kongresu Żydowskiego mówi o tym, żeby cenzurować Pismo Święte, które zawiera według Żydów antysemickie, antysemickie treści. Więc no, ta perspektywa ulegania przez Kościół, erozji Kościoła i ulegania wrogom doprowadzi do tego, że całkowicie wypaczy się idea i sens katolicyzmu, jeśli zrezygnujemy z clou tego, tak?
Jak pan powiedział, że Pismo Święte jest antysemickie, to takie okienko mi się otworzyło w głowie.
Chodziło.
Ja studiowałem w Akademii Teologii Katolickiej i na fi- filozofię i mieliśmy takie przedmioty interdyscyplinarne, czyli zakładano słusznie, że mamy poznać nauki teologiczne i między innymi była biblistyka. I ksiądz profesor, który nas uczył tej biblistyki, to w ramach zaliczenia semestru trzeba było udowodnić znajomość pewnych ksiąg Pisma Świętego, czyli zaczynaliśmy od Starego Testamentu i później co semestr, tak żeby wszystko, prawda? Czyli po prostu on mówił, podawał nazwę księgi i przepytywał z treści, prawda? I, i ja, ja nie zapomnę, bo zdawaliśmy po dwie, trzy osoby. Było dużo takich dziewcząt młodych, skromnych, prawda? I one czerwieniły się, nie mogły, ja nie mogę, proszę księdza, tego opowiedzieć, nie? Bo tam była pornografia, tam była zbrodnia yy, i to wszystko Żydzi zrobili, prawda?
Mhm.
I to jest w Starym Testamencie, w Starym Testamencie, w tych księgach, które również yy, czy tamci Żydzi, czy ci Żydzi, myślę o talmudycznych, uznają za swoje święte księgi, prawda?
Mhm. Święta. Mhm.
Więc no, obraz narodu żydowskiego nie, nie jest zbyt yy, pozytywny.
Korzystne.
Ale tak, kończymy.